Przez okres dwóch tysięcy lat można rzec, że papieże się napapieżowali dosyć dużo. Jak wiadomo z historii, w zależności od tego, na jakiego papieża się trafiło, tak albo dobrze, albo źle się działo w kościele. Niektórzy zasiadający na tronie Piotrowym byli faktycznymi świętymi, z wielkim poczuciem odpowiedzialności za misyjny charakter swojego pontyfikatu. Inni po prostu zdobyli tytuł i oszukiwali. Byli rozpustnikami, a do tego i niekiedy bezwzględnymi mordercami. Watykan nie chwali się wszystkimi informacjami ze swojej przyszłości, zresztą nic dziwnego. Weźmy sobie papieża, który jest uważany za jednego z najgorszych w historii. Papież, który lubował się w seksualnych orgiach. Już od wczesnej młodości miał skłonności do przemocy. Podrywał kobiety dość umiejętnie, chociaż trudno powiedzieć, co w nim widziały. Jak na faceta z dość wąskim czołem i gigantycznym nosem, przyciągał kobiety jak magnesem. A żeby jeszcze się z tym krył, wręcz przeciwnie. Aleksander szósty sam przechwalał się, że nim stuknęła mu dwudziestka, przespał się z ponad dwustoma kobietami. Czy osobno? Może. Kiedy już został papieżem, niewiele zmienił z dotychczasowego stylu życia. Krew, nie woda. Do historii przeszły jego epickie orgie, w których, jak wieść gminna niesie, uczestniczyła również jego własna, nader urodziwa córka Lukrecja Borgia. Do religijnych nie należał, a kiedy został kardynałem, nawet nie miał święceń kapłańskich. Ale nie była to żadna przeszkoda dla mianującego go papieża Kaliksta trzeciego, który tak się składał, że był jego wujem. A handlowanie stanowiskami kościelnymi przez wręczanie lukratywnych stanowisk swoim krewnym było na porządku dziennym podczas pontyfikatu Aleksandra szóstego. W roku, kiedy Kolumb trafił do Ameryki, świeżo upieczony papież, zasiadając na tronie Piotrowym, miał już kilka dzieci na koncie, a stąd była konieczność, aby każdy z nich miał zapewnioną przyszłość. To też stanowiskiem chciał im zapewnić bezpieczną przyszłość. Arcybiskupem został jego bitny i gwałtowny syn Cesare. Choć nie był zepsuty do końca, bo mało znanym faktem jest, że sam zachęcał Mikołaja Kopernika do pracy, wspierał artystów czy uczonych, a do tego był przebiegłym dyplomatą. To był zepsuty do szpiku kości i brał z życia ile tylko mógł. Antypapieże to kolejny niewygodny temat, do którego Watykan nie lubi wracać. Według szacunków było ponad czterdziestu antypapieży, a pikanterii dodaje wszystkiemu fakt, że nawet dzisiaj jeden z obecnie funkcjonujących katolickich ruchów, papież Franciszek, jest uznawany za fałszywego papieża. Generalnie antypapieżem uznaje się takiego biskupa rzymskiego, który zdaniem Stolicy Apostolskiej został wybrany bezprawnie. Ciekawie było na przykład pod koniec czternastego i na początku piętnastego wieku, choć oficjalnie panował wówczas Grzegorz dwunasty, to de facto panowało w tym samym czasie jeszcze dwóch papieży, Benedykt trzynasty oraz Aleksander piąty.
Na dokładkę pojawił się jeszcze jeden pretendent do tronu Piotrowego, ex-pirat Baldassare Cossa. Pomyślał, że skoro już jest trzech, to czwarty nie zaszkodzi. Do historii przeszedł jako Jan dwudziesty trzeci, który na marginesie warto dodać popierał Władysława Jagiełłę. Antypapieżowanie to nieczynność, która odbywała się jedynie przed wiekami. Dzisiaj jest dość sporo samozwańczych pontyfikatów, niż jak to bywało w przeszłości. Członkowie tak zwanego prawdziwego Kościoła katolickiego nie uznają obecnie wybieranych papieży, a za bycie antypapieżem nie ponosi się żadnej kary, ponieważ nie ponosi się z tego powodu odpowiedzialności karnej. Lucjan Pulvermacher, czyli Pius trzynasty, mieszkający w stanie Waszyngton, pisze encykliki. Jest też Jan dwudziesty, Linus drugi, czy przynajmniej sześciu Piotrów drugich. Ciężarem ciążącym na Kościele katolickim, o którym niechętnie wysłuchuje Kościół. To przykre konsekwencje powszechnego celibatu wśród księży. Znak równości jest stawiany między wstrzemięźliwością seksualną a czystością moralną. Wstrzemięźliwość, zdaniem świętego Augustyna, była źródłem wolności, a święty Tomasz uważał, że seks prowadzi wprost do niedorozwoju umysłowego. Celibat nie ma uzasadnienia w Biblii, a seksuolodzy twierdzą, że takie powstrzymywanie się to nic zdrowego. W tych czasach afera goni aferę. W dwa tysiące czternastym roku pewien były szwajcarski gwardzista wyznał w udzielonym wywiadzie dla szwajcarskiej gazety, że za czasów pontyfikatu Jana Pawła drugiego otrzymał od ponad dwudziestu wysoko postawionych hierarchów w Watykanie seksualne propozycje. Problemy z pedofilią w kościele, czy też z lobby homoseksualnym stanowią dość poważny współczesny problem Kościoła i Watykan powinien dołożyć wszelkich starań, aby problem rozwiązać. Zanim wspomniany papież Aleksander szósty zdobył tytuł najgorszego papieża, Innocenty ósmy też nieźle narozrabiał. Innocenty ósmy, urodzony jako Giovanni Battista Cibo, za młodu rozrabiał. Teoretycznie nawrócił się przed trzydziestką, przyjął święcenia i rozpoczął mozolne wspinanie się po szczeblach kościelnej kariery. W tysiąc czterysta osiemdziesiątym czwartym na tronie Piotrowym zastąpił Sykstusa czwartego, który pobierał notabene podatki z rzymskich domów publicznych. Sądzono, że już gorzej być nie może. Niespodziewanie okazało się, że może być gorzej i to zdecydowanie. Nowy papież był leniwy, próżny i za przepychem przepadał. Niesamowicie. Zastawił nawet tiarę papieską, żeby postawić sobie nową willę. Handlował nagminnie stanowiskami w kościele. Sypiał sytkami kobiet, wydał edykt potępiający Żydów w Hiszpanii, a do tego pragnął żyć jak najdłużej. Choć samo życzenie do zdrożnych nie należy, ale zorganizował sobie trzech młodzieńców. Kazał ich przebadać. No i kiedy się okazało, że są idealnymi kandydatami, to kazał sobie przetoczyć ich krew. Papież wampir tym sposobem pozbawił życia trzech młodzieńców, a sam w wyniku komplikacji zaraz po nich zmarł.
Kiedy druga wojna światowa dobiegała końca, papież Pius dwunasty nieco był przerażony, ponieważ dowiedział się, że Adolf Hitler planował go porwać i pragnął zrównać z ziemią jego kościół. Dość zrozumiała emocja, szczególnie kiedy planuje porwanie jeden z największych zbrodniarzy dwudziestego wieku. Jego poprzednik, Pius jedenasty, był czujny wobec sił nieczystych. Kiedy przywitał się pewnego dnia z Benito Mussolinim, zobaczył na jego czole cystę, a przypomniał sobie wtedy, że zgodnie z Apokalipsą świętego Jana, słudzy bestii otrzymają znamię na prawą rękę lub na czoło. Prywatnie papież nazywał go szatańskim pomiotem. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku podpisał traktaty laterańskie, gdzie za otrzymane dobra doczesne papież usankcjonował państwo faszystowskie. Cztery lata później Watykan podpisuje konkordat z Trzecią Rzeszą. W końcu Hitler i Mussolini mieli chronić Kościół przed złowrogim komunizmem. Wiadomo, że raczej nie trudno usprawiedliwiać naiwność Stolicy Apostolskiej względem całej sytuacji. Natomiast nieco trudniej, jak po grudzie, idzie tłumaczenie postawy Kościoła podczas wojny, kiedy już naiwnością tłumaczyć się nie można było. Kiedy odbywał się Holokaust, Kościół specjalnie go nie potępiał. Można zrozumieć lęk wywołany drażnieniem Adolfa Hitlera, ale obojętność również wynikała z ciągnącego się od wielu stuleci panoszący się w chrześcijaństwie antysemityzm. W tej kwestii dopiero sytuacja się zmieniła w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, o czym niektórzy księża w Polsce najwyraźniej nie wiedzieli. Dość brzydkim epizodem było aktywne wsparcie hierarchów dla ukrywających się po wojnie nazistów. Biskup rzymski Alois Hudal zapewniał im fałszywe dokumenty i pieniądze. No i wielu zdołało uciec, najczęściej do Ameryki Południowej. Pomocni byli także chorwaccy franciszkanie, którzy organizowali tak zwane szczurze ścieżki, czyli przerzutowe siatki dla uciekających zbrodniarzy wojennych. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, dajcie kciuki do góry. Jeżeli wam się nie podobało, to śmiało dawajcie kciuka w dół i napiszcie w komentarzu, co wam się nie podoba, żeby można było poprawić ewentualne błędy. Do tego, jeżeli wam się średnio podobało, to dajcie jednego kciuka w bok. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was zastanowi się, jakim dobrym papieżem jest teraz Franciszek. To tyle na ten temat. Prosto z mostu, pozdrawiam.